Z tej strony księżniczka Kadence.
Cześć! Pokażę wam dzisiaj Roxanę Węgiel na huśtawce. Zaczekajcie.
Albo tam Viki Gabor, nie wiem.
Albo Viki Gabor, obojętnie.
Albo Kaja.
Zobaczcie, <laughs> tylko, tylko nasza Roxana Węgiel musi wejść na huśtawkę.
Spadaj, Leon. <laughs> Nie mogę. Głupi jestem. Czemu mnie nagrywasz? Daj mi wejść. Ja, ja nie myślę, ja nie myślę. Świat iść.
<laughs> To jest nasza Roxana Węgiel. Nasza działkowa Roxana Węgiel.
Co ty tak wysoko to powiesiłaś?
<laughs> Dobra, ja, ja wejdę, okej?
Dobra, pomóż mi wejść. Nie!
To wejdę, ale właśnie nie pomogę.
No pomóż mi. Leon, pomożesz mi?
Tak się szantażuje brata. Ja wchodzę, albo ty schodzisz.
Ja wchodzę.
To ja też nie, to ja...
A już byłem.
<laughs>
<laughs> Takie śliskie. Leon, przestań. Pomóż mi, okej?
Dobra.
Idź po krzesło.
No wskakuj, patrz, ciupę tutaj.
<laughs> Nie mogę. Tylko muszę się podciągnąć. Skasuj ten film. Skasuj ten film! Mówię coś, skasuj ten film!
Nigdy.
Czemu? Skasuj to!